Hej, lecimy z kolejnym cotygodniowym przeglądem newsów i ciekawostek ze świata idei, zaczynając od tego, że według doniesień medialnych w związku z koniecznością szukania oszczędności Warner Bros. Discovery rozważa sprzedaż stacji T V N. Mnożą się spekulacje, w czyje ręce pójdzie znaczące medium. Według dziennikarza Onetu Andrzeja Stankiewicza sprzedaż T V N-u węgierskiemu funduszowi powiązanemu z Viktorem Orbanem jest niemal już przesądzona. Jest duża radość u części polityków Prawa i Sprawiedliwości, powiedział dziennikarz w programie Stan Wyjątkowy. Pod koniec listopada spekulacje w tej sprawie podsyciły były prezes Orlenu, obecnie europoseł PiS Daniel Obajtek. Tuż przed przesłuchaniem w Sądzie Najwyższej Izby Kontroli stwierdził w rozmowie z dziennikarzem T V N dwadzieścia cztery, już niedłu-, że już niedługo będzie do tej stacji chodził jak do siebie. Na początku listopada Juliusz Braun, były po-, prezes T V P oraz były przewodniczący Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji, mówił serwisowi press kropka p l, że o ile administracja obecnego prezydenta U S A Joe Bidena chroniła T V N w Polsce, to stosunek tej ekipy w tej sprawie ekipy nowego prezydenta może się zmienić. Przypomnijmy, T V N jest częścią Warner Bros. Discovery. Amerykański koncern rozważa sprzedaż stacji w celu uzdrowienia swoich finansów. W ocenie Brauna Amerykanie nie będą przeciwni sprzedaży T V N-u, jeśli chętny do zakupu inwestor będzie związany z polską prawicą. Newsweek Polska informował w październiku o trzech firmach zainteresowanych zakupem T V N. Wśród nich jest czeska grupa P P F z-, założona przez Petera Kellnera, który zginął w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, oraz jeden z amerykańskich nadawców, jego nazwa pozostaje nieznana. Ofertę miał złożyć też węgierski przedsiębiorca Józef Vida, powiązany z współpracownikiem Viktora Orbana. W wyniku tego premier Donald Tusk zapowiedział, że stacja telewizyjne T V N i Polsat zostaną umieszczone w wykazie firm strategicznych, które podlegają ochronie. Rosja coraz skuteczniej próbuje ingerować w życie państw europejskich. Na wschodzie są zainteresowani przejęciem naszych mediów, podkreślił. Szef rządu wyjaśnił, że jego decyzję będzie mia-, de-, jego decyzja będzie miała kształt rozporządzenia Rady Ministrów, które zostanie przyjęte w przyszłym tygodniu. Premier podkreślił, że ta decyzja o uzupełnieniu listy oznacza, że bez zgody polskiego rządu nie będzie można przejąć, kupić firm, które są na strategicznej liście firm, które podlegają ochronie. Do zapowiedzi Tuska nawiązał też wicepremier i minister cyfryzacji Krzysztof Gawkowski. Nie będzie w Polsce żadnej tolerancji dla siania dezinformacji. T V N i Polsat już w przyszłym tygodniu będą umieszczone w wykazie firm strategicznych, a kolejne zabezpieczenia dotyczące cyberprzestrzeni i dezinformacji już niebawem, zapowiedział we wpisie na portalu X. Natomiast obóz PiS liczy w tej sprawie na wsparcie Trumpa. Jak podaje Newsweek, na Nowogrodzkiej panuje przekonanie, że aż do zaprzysiężenia Donalda Trumpa na nowego prezydenta U S A nie uda się przeprowadzić kupna telewizji T V N. Politycy prawicy uważają, że presja ze strony Trumpa wymusi zmianę tej decyzji. To znaczy tak, na razie, abstrahując od jakichkolwiek uzasadnień, no to przecież sprawa wygląda tak, że co, no ja sobie jestem spółką prywatną z kraju sojuszniczego Polski i mam sobie w Polsce jakiś kapitał i mówię, a może bym sobie sprzedał ten kapitał innej spółce ulokowanej w innym kraju Unii Europejskiej, po czym polski rząd bez konsultacji ze mną ogłasza mój kapitał dobrem strategicznym i odbiera mi prawo dysponowania nim?
Czy coś takiego nie jest trochę nielegalne w cywilizowanym państwie prawa? I to nie jest tylko moja opinia, bo jak czytamy w serwisie prawo kropka p l, poważne wątpliwości wynikają z prawa unijnego, zwłaszcza że według medialnych doniesień zainteresowanie nabyciem T V N mogą być podmioty właśnie z Czech i Węgier. Prawo pierwotne traktatowe Unii gwarantuje państwom członkowskim swobodę transgranicznego przepływu kapitału. Nie ma podstaw do zakazu nabycia T V N i Polsatu przez inwestora z Węgier, mówi profesor Rafał Adamus. W mojej ocenie nawet jeśli zastosowane ograniczenie będzie zgodne z polskim prawem, to pojawi się ryzyko sporów międzynarodowych na gruncie umów o ochronie i popieraniu inwestycji. Takie ograniczenia dysponowania spółkami mogą być w wielu przypadkach traktowane jako wywłaszczenie inwestycji, zwraca uwagę mecenas Krzysztof Łyszyk. Profesor Adamus przywołuje też artykuł pięćdziesiąty czwarty ustawy pierwszej i drugiej Konstytucji, według których każdemu zapewnia się wolność wyrażania poglądów oraz pozyskiwania i rozpowszechniania informacji, a cenzura prewencyjna środków społecznego przekazu jest zakazana. Nie można ex ante zakazać określonej linii programowej, mówi prawnik. Dodaje, że także zgodnie z prawem prasowym organy państwowe są obowiązane zapewnić pluralizm. Polska jest w stanie rzeczywistej agresji informacyjnej ze strony Federacji Rosyjskiej. To stan nadzwyczajny, który nie został przewidziany w wspomnianym artykule Konstytucji. Pomimo tego faktu władze polskie nie są zwolnione z obowiązku zachowania praworządności. Agresja informacyjna nie zwalnia organów państwa polskiego z zasady legalizmu. Kontynuuje profesor Adamus. Czyli wiecie, bo praworządność to jest taka rzecz, o którą nie tak dawno nasz obecny rząd bardzo się martwił. Ale jak przychodzi co do czego, to dostajemy argumentację, że sytuacja jest wyjątkowa, więc możemy sobie zignorować prawo. Sorry, ale czy to nie jest bardzo zbliżone do tego, co mówił właśnie PiS, nie? I za co słusznie obecny rząd go wtedy krytykował. I przecież okoliczności. No ale chyba nie są one aż tak do końca jednoznaczne, jak rząd je teraz przedstawia, tak? Znaczy ja wiem, że do tego, co robi węgierski rząd i Viktor Orban, należy mieć bardzo, bardzo dużo poważnych bardzo uwag, ale przecież w tej sytuacji T V N-u wcale nie chcą kupić Rosjanie, tylko prywatna firma działająca w Unii Europejskiej, po prostu zlokalizowana w kraju i potencjalnie pośrednio powiązana ze środowiskiem politycznym, które źle się kojarzy. I rząd twierdzi, że nie może doprowadzić do transakcji między zagranicznymi kapitałami z krajów, które formalnie są na już naszymi sojusznikami, bo Rosjanie? To znaczy, chyba znacznie łatwiejszym wyjaśnieniem tej sprawy jest to, no, że póki co T V N jest prorządowy, jest pro-K O. No bo przecież jest, no nie mam, mamy udawać, że nie jest i rząd nie chciałby utracić tego przychylnego sobie medium. I no nie wiem, taka interpretacja wydaje się wręcz domyślną w tym momencie. I naprawdę nie jestem pewien, czy tę decyzję o wpisaniu tego jako dobra strategicznego, bo Rosjanie, jest w stanie łyknąć ktokolwiek poza najbardziej twardym, betonowym elektoratem K O. Nie licząc ludzi, którzy będą powiera, powielać, te, popierać te informacje, bo wiedząc, że to nie jest słuszna sprawa, że to nie jest prawda, ale be-, wiedzą też, że mówienie tak będzie dla nich opłacalne.
Tymczasem zauważmy jeszcze, że dodatkowo tutaj czytamy, profesor Adamus zwraca uwagę, że w przypadku gdyby faktycznie stacja rozpowszechniała potem program powodujący zagrożenie interesów kultury narodowej, bezpieczeństwa i obronności państwa lub narusza normy dobrego obyczaju, to istnieje możliwość cofnięcia jej wtedy koncesji, zgodnie z ustawą o radiofonii i telewizji. Zatem legalnym narzędziem walki z antypolską narracją nie jest kontrola procesu nabycia stacji telewizyjnej ex ante, ale instrument cofnięcia, cof-, cofnięcia koncesji ex post, podsumowuje prawnik. Czyli gdyby naprawdę o to właśnie chodziło, to rząd ma narzędzia w razie czego do zastosowania, gdyby naprawdę pojawiła się groźba rosyjskiej dezinformacji w telewizji. Nie trzeba wcale łamać prawa, zakazując prywatnym podmiotom sprzedaży ich własności. Ale jednak rząd próbuje to zrobić. Bo? Po co? Bo ma w tym własny interes polityczny. I jeżeli to nie jest podstawa do wystawienia ogromnej, nieputnej, żółtej kartki temu rządowi, to nie wiem, co innego mogłoby nią być. Kolejno. trzydziesty trzeci wielki finał Orkiestry, Orkiestry Świątecznej Pomocy odbędzie się dwudziestego szóstego stycznia. Ta edycja skupia się na wsparciu onkologii i hematologii dziecięcej. Nie mogło nas tutaj zabraknąć, ogłosił w czwartek Ireneusz Fąfar, Fąfara, prezes zarządu Orlen, podczas spotkania z Jerzym Owsiakiem. Decyzja Orlenu nie spodobała się posłowi Prawa i Sprawiedliwości Janowi Kanthakowi, który w sieci opublikował nagranie, na którym wylewa kupioną chwilę wcześniej na stacji państwowego koncernu kawę. To chyba jeden z moich ostatnich łyków kawy na Orlenie. Nie dlatego, że jest obrzydliwa, wręcz przeciwnie, bardzo lubię kawę na Orlenie, ale rząd Tuska planuje spłacić dług wobec Jurasa Owsiaka. Wiecie, tego od siema i rób ta co chce ta, mówi na nagraniu polityk. Na nagranie posła zareagował Owsiak, który we wpisie w mediach społecznościowych zwrócił się z gorącą prośbą do wszystkich ludzi związanych z onkologią i hematologią dziecięcą, aby w przypadku zgłoszenia się do nich Kanthaka, aby w żaden sposób nawet najmniejszy gram focha nie był skierowany w jego stronę i w stronę jego dzieci, czy kogokolwiek z kim się pojawi. Nasza pomoc skierowana jest do wszystkich, którzy tej pomocy potrzebują. Nasze finałowe zbiórki nigdy nikogo nie wykluczały i kiedy ktoś zbiórkę organizował i kiedy ktoś będzie chciał z tej zbiór skorzystać z jej efektów, napisał Owsiak. Na sam koniec padło ze strony Owsiaka ciężkie pytanie, a tak przy okazji, czy wylewając kawę posprzątał pan po sobie? Zapytał premier, prezes WOŚP. Jest tutaj też nagranie, do, link do całego nagrania. I teraz tak, jak pewnie pamiętacie z poprzedniej prasówki, ja myślę, że są bardzo ważne pytania, które należy zadać w takiej sytuacji, gdy państwowa spółka, jaką jest Orlen, chce wesprzeć publiczną służbę zdrowia, ale decyduje się zrobić to nie bezpośrednio, tylko za pośrednictwem prywatnej organizacji, jaką jest WOŚP, która no, no siłą rzeczy też zarabia coś na przepływie środków przez nią, ale to nie zmienia faktu, że to, co zrobił pan Kanthak, to jest z jednej strony żenujący spektakl, ale z drugiej swego rodzaju ciekawe zjawisko. Bo zwróćmy uwagę, co tu się dzieje. Pan Kanthak, który jest posłem, czyli generalnie pieniądze w jego portfelu biorą się z naszych podatków, postanawia wydać jakąś kwotę z tych pieniędzy, które dostał od podatników, kwotę symboliczną, ale zawsze, żeby kupić produkt wytworzony przez państwową spółkę należącą w, w największej części wspólnie do Polaków, jaką jest Orlen, i ten produkt ostentacyjnie publicznie zniszczyć. I jemu się zdawało, że publiczne transmitowanie tego to będzie dobry pomysł i że przysporzy to jemu i jego ugrupowaniu popularności.
Tego typu przypadki są najlepszym dowodem na to, że trzeba wychodzić ze swoich baniek, bo idea, że to będzie dobry pomysł, mogła się zrodzić wyłącznie w ludziach, którzy są tak zabetonowani we własnym środowisku, że kompletnie odcięci są od wrażliwości przeciętnego odbiorcy i nie zdają sobie sprawy, że to, co w ich bańce wydaje się jako śmiała akcja, prawie wszyscy inni odbiorą jako żałosne i małostkowe. Natomiast zwróćmy też uwagę, że odpowiedź pana Owsiaka po pierwsze jest bardzo adekwatna do tej sytuacji i jest to też właśnie jeden z przykładów tego, dlaczego pan Owsiak jest tak popularny. Bo nawet w takich sytuacjach teoretycznie konfliktowych potrafi odpowiedzieć w sposób pozytywny. I nie wiem, może, nie wiem, pan Kanthak albo jakieś osoby, które jednak z jakiegoś powodu popierają ten performance, uznają, że a nie, bo pewnie pan Owsiak tę pozytywną odpowiedź zrobił cynicznie pod publiczkę, żeby dobrze wypaść. Więc po pierwsze, nie wiecie tego, nie wiecie, co siedzi w głowie drugiego człowieka, a to, że wy kogoś nie lubicie, to nie znaczy, że ten ktoś nie może wam dobrze życzyć, naprawdę to się nie wyklucza jedno z drugim. A po drugie, jak pokazuje przypadek pana Kanthaka, nawet cyniczne zrobienie czegoś pod publiczkę nie jest takie proste, wymaga jednak pewnych kompetencji i można się wyłożyć na próbie zrobienia czegoś takiego, więc nawet jeśli Jurek Owsiak zrobiłby co, to cynicznie, to przynajmniej zrobił to umiejętnie, czego, co nie o wszystkich można powiedzieć. Następnie zdaje się, że w polskim internecie trwa jakaś inba o Ciri z nowego trailera Wiedźmina cztery. I teraz tak, wszystkie narzekania na to, czy Ciri powinna móc pić eliksiry, jak widzimy na trailerze, czy jednak nie powinna, albo czy robienie z niej Wiedźminki to nie jest jednak taki trochę downgrade jej zdolności w tej historii i czy przypadkiem zakończenie Wiedźmina Trójki z nią jako cesarzową nie miało być tym kanonicznym i czy teraz to nie jest trochę łamane. Tutaj można dyskutować. Tak samo jak gdyby ktoś chciał powiedzieć, że na niektórych ujęciach, nie na wszystkich, ale na niektórych modele twarzy wyglądają nieco dziwnie na tym trailerze, no to chyba faktycznie tak jest. Ale jest też pewien segment komentujących, narzekających na rzeczy bardzo dziwne. Nie mówię, że to są głosy jakoś szczególnie powszechne, ale ewidentnie da się je zauważyć w komentarzach. Na przykład, o nie, zastąpili Geralta kobietą. Ale chyba zrobienie z Ciri kolejnej protagonistki w tej serii jest takie ekstremalnie wręcz domyślne i naturalne. Albo widziałem też narzekania w stylu, że o nie, biali mężczyźni krzywdzą kobiety na trailerze, więc to jest woke. Znaczy, po pierwsze, zdaje się, że na trailerze mamy zarówno jakiegoś oprawcę, jak i troskliwego ojca, który też jest chyba białym mężczyzną, a po drugie, narzekanie na to, że Wiedźmin dotyka problemów wykluczania, uprzedzeń i tak dalej, no to jeżeli ktoś się temu dziwi, to chyba nie czytał materiału, materiału źródłowego. Albo jest też chyba nie taka całkiem mała seria narzekań, że ojejku, Ciri, Ciri w tym trailerze jest brzydka, że ona w ogóle nie wygląda kobieco, bo prawdziwe kobiety są dużo bardziej atrakcyjne.
A tutaj no to ewidentnie co Sweet Baby Incorporated pewnie, tak? Kazało uczynić tę postać brzydką, no bo były przypadki, że Sweet Baby Incorporated faktycznie y, robiło coś takiego, konsultując przy tworzeniu niektórych gier. I teraz tak, ja rozumiem, że gusta mogą być różne, ale jeżeli ktoś zupełnie na serio pisze, że to jest wygląd brzydkiej kobiety, to czy aby na pewno jest to ocena w porównaniu do przeciętnej twarzy samic gatunku Homo sapiens? Czy może jest to ocena w porównaniu do plików typu J P G przeglądanych na czyimś wyświetlaczu? To znaczy, dostrzegalne w komentarzach do tego trailera i w dyskusji wokół tego w internecie, dostrzegalne tam są przejawy absurdalnego wręcz przewrażliwienia u niektórych odbiorców. I to jest ciekawe, bo może niektórzy pamiętają, około dziesięć lat temu w internecie popularne były pewne środowiska feministyczne, które podchodziły do wszelkich dzieł kultury przez taki pryzmat, że oglądam je i szukam, o co mogę się obrazić. Nie pytam, czy dane dzieło jest seksistowskie, tylko który jego element mogę zinterpretować jako seksistowski, tak aby mogła się obrazić. I ja podejrzewam, że ludzie narzekający teraz we wspomniany sposób na trailer Wiedźmina cztery pewnie nie lubią być porównywani do feministek, ale zwróćmy uwagę, że przejawiają oni bardzo zbliżoną postawę. Każde nowe dzieło kultury jest interpretowane przez pryzmat, że oglądam je i szukam, o co mogę się obrazić. Nie pytam, czy została do niego wciśnięta poprawność polityczna, tylko który jego element mógłbym zinterpretować jako woke w cudzysłowie, tak abym mógł się obrazić. I teraz tak, ja wiem, że środowisko gier w ostatnich latach miało problemy z tym, że naprawdę były przypadki wciskania do gier poprawności politycznej, kompletnie wbrew graczom i ze szkodą ostatecznie dla samych twórców, bo tworzyli produkt, na który wszyscy narzekali, ale jak opisywaliśmy to między innymi w odcinku na Wojnie Idei na ten temat, wraz ze słuszną krytyką naturalnie pojawia się też w tym temacie pewna doza przewrażliwienia i doszukiwania się tej poprawności politycznej w rzeczach zupełnie normalnych i w takich, które faktycznie zyska-, zyskały ostatecznie uznanie tej widowni. I to jest notabene taka rzecz, o której nie wszyscy zdają sobie sprawę. Nawet gdy mamy jakieś, powiedzmy, nazwijmy to radykalne zjawisko i pojawia się zupełnie słuszna, krytyczna reakcja, to w obrębie tej słusznej reakcji zupełnie naturalnie będą się pojawiać również głosy radykalne w drugą stronę. I to jest jeden z powodów, dla których, dlaczego w ogóle nie powinno się za bardzo wychylać wahadła w jedną, w którąkolwiek ze stron. Nie tylko ze względu na negatywne skutki wychylenia w tę daną stronę, ale również z uwagi na to, że gdy ono wcześniej czy później nieuchronnie wróci, to może się wychylić za daleko w drugą stronę. Następnie. Nowe prawo w Belgii gwarantuje pracownikom seksualnym oficjalne umowy o pracę, ubezpieczenia zdrowotne, emerytury i urlopy macierzyńskie. Belgia jest pierwszym krajem na świecie, który wprowadzi takie prawa dla pracowników seksualnych. Rewolucyjna ustawa spotkała się zarówno z uznaniem, jak i z krytyką. Ci, którzy są przeciwni, zwracają uwagę na to, że świadczenie usług seksualnych jest przez to za bardzo normalizowane, a jest to działanie, które często podlega nadużyciom i przemocy. To radykalny i najlepszy krok, jaki do tej pory widzieliśmy w całym świecie, mówi z kolei Erin Kilbride, działaczka, badaczka z Human Rights Watch. Każdy kraj powinien podążać w tym kierunku. Krytycy twierdzą, że prowadzi to do wyzysku i nadużyć, którym ta ustawa nie zapobiegnie. Jest to niebezpieczne, ponieważ normalizuje zawód, który zawsze jest pełen przemocy, mówi Julia Krumier, wolontariuszka Isala, organizacji pozarządowej, która pomaga osobom świadczącym usługi seksualne na ulicach Belgii. Decyzja Belgii o zmianie prawa była wynikiem wielomiesięcznych protestów w dwa tysiące dwudziestym drugim roku wywołanych brakiem wsparcia ze strony państwa podczas pandemii COVID dziewiętnaście. Zgodnie z nowym belgijskim, pra- belgijskim prawem każdy pokój, w którym świadczone są usługi seksualne, musi być wyposażony w przycisk alarmowy. W ten sposób osoby świadczące usługi seksualne będą mogły skontaktować się z pracodawcami, którzy w razie czego im pomogą. Tym samym pokazując, że jest to zajęcie, w którym całkowicie realnym jest, że stanie ci się krzywda poważna. Wiecie, jaki jest z tym mały problem? Abstrahując od wszystkich tematów, które poruszaliśmy już w wielu materiałach na ten temat y, innych na naszym kanale, y, jest taka uwaga, że w momencie unormowania tego prawnie nie tylko uznajemy, że mężczyzna próbujący na przykład nakłonić kobietę do przespania się z nim za pieniądze po prostu dąży do zrealizowania zupełnie normalnej transakcji, ale też na przykład osoba zatrudniająca prostytutki i zarabiająca na tym, że jak najwięcej kobiet jak najczęściej się prostytuuje, zaczyna na przykład zapraszać nowe kobiety do utrudnienia się tym zajęciem, żeby zmaksymalizować swoje zyski i to jest zupełnie normalne działanie biznesowe. Nie ma w tym nic złego, jest to unormowane prawnie. I rozumiem, że będzie można teraz na przykład, no nie wiem, wywieszać ulotki w liceum. Dziewczynki, jak tylko skończyłyście osiemnaście lat, to zapraszam na staż do mojej agencji, dostaniecie naprawdę fajne bonusy i będziecie mogły dużo zarobić w te wakacje. No przecież skoro to jest normalne, opodatkowane zajęcie, to niby dlaczego nie? I zawsze w tego typu kwestiach ja osobiście polecam, aby zwolennikom normalizowania takich zajęć zadawać jedno proste pytanie. Czy miałbyś, miałabyś coś przeciwko, żeby twoja córka, twoja siostra, twoja matka się prostytuowała? No bo jeśli to jest zwykła, normalna praca, to czemu nie? A jeżeli jednak miałbyś coś przeciwko, to może jednak nie jest to zwykła, normalna praca. I tyle. Kolejno, Ministerstwo Finansów U S A ogłosiło we wtorek wypłacenie dla Ukrainy dwudziestu miliardów dolarów pożyczki opartej na zamrożonych aktywach Rosji. To część inicjatywy G siedem opiewającej łącznie na pięćdziesiąt miliardów. Te środki wypłacone z wpływów uzyskanych z nieunieruchomionych aktywów Rosji zapewnią Ukrainie niezbędny zastrzyk wsparcia podczas obrony przed niesprowokowaną wojną napastniczą Rosji, poinformowała szefowa resortu Janet Yellen w wydanym komunikacie. No i bardzo dobrze. I to tyle. Jako że mamy ostatni tydzień przed świętami, to przypominam, że w naszym sklepie zależy kropka p l pojawiły się ostatnio nowe koszulki i kubki z uwspółcześnioną wersją Wieży Babel Bruegla. Więc jeżeli ktoś szuka ciekawych pomysłów na prezenty, to zapraszam do przejrzenia wszystkich naszych produktów i przypominam, że wysyłka jest zawsze w mniej niż dwa dni robocze, więc jeśli zamówicie to teraz, to spokojnie zdąży przyjść przed świętami. Link do sklepu jest poniżej i tak samo poniżej znajdziecie link do bonusowej części prasówki dla patronów, w której mamy między innymi omówione bardzo ciekawej, omówienie bardzo ciekawej mapki porównującej liczbę chrztów i urodzeń w różnych miejscach Polski, gdzie w niektórych chrztów jest o jedną trzecią mniej niż urodzeń, a w innych chrztów jest niemal dwukrotnie więcej niż urodzeń. I do usłyszenia. Hej!
Jeśli chcesz być informowany o kolejnych odcinkach, to kliknij dzwoneczek powiadomienia, żeby żadnego nie przegapić. A jeśli chciałbyś pomóc w tworzeniu takich filmów, to zapraszam do wsparcia nas na Patronite. Do usłyszenia.